Gorąca atmosfera, ale to w końcu półfinał mundialu. Zapraszamy Państwa na relację z tego meczu. Witają Państwa i Dariusz Szpakowski.
Jacek Laskowski
Wielcy piłkarze, fantastyczny stadion i ogromna stawka, półfinał Mistrzostw Świata.
Zapraszamy bardzo serdecznie, proszę wygodnie usiąść, bo zapowiada się widowisko, którego nie można przegapić.
Mistrzowie Europy z 2016 roku to uznana klasa i marka. Nasi to wciąż głodne sukcesu wilki. Chociaż przecież to my mogliśmy wtedy cieszyć się z awansu do półfinału.
Trochę jednak zabrakło szczęścia. Myślę, że dzisiejsze spotkanie warto potraktować jako rewanż, a najlepiej jako jeden z wielu rewanżów za tamto niepowodzenie.
Stadion Łużniki w Moskwie stoi już ponad 50 lat. W tym czasie gościł wiele ważnych imprez kulturalnych, ale przede wszystkim sportowych.
21 maja 2008 roku rozegrano na nim finał Ligi Mistrzów, w którym pierwszy raz w historii wystąpiły dwie angielskie drużyny, Manchester United i Chelsea Londyn.
Na ekranach widzimy teraz skład reprezentacji Portugalii. Wyjdą na boisko czterema obrońcami, przed którymi zagra defensywny pomocnik ustawiony za trzema zawodnikami środka pola. W ataku dwóch środkowych napastników.
Trener założył, że najważniejsze będzie dzisiaj zamknięcie dostępu do bramki przed linią szesnastki. Z boku czuwają skrajni obrońcy, którzy mogą w razie potrzeby podłączyć się do ataku skrzydłami.
Popatrzmy, w jakim składzie zagrają dzisiaj biało-czerwoni. Zespół zagra w ofensywnym wariancie systemu 4-5-1.
A jego ofensywność polega na tym, że dwójka pomocników, oprócz realizacji zadań w środku pola, wspiera jedynego napastnika, tworząc z nim w zasadzie jedną linię. Nie oznacza to jednak zaniedbania zadań defensywnych.
Bernardo Silva. Już blisko pola karnego. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Out dla Portugalii. Nelson Semedo. Jest szansa na dogranie. Uderzenie w stronę bramki. Bardzo dobra interwencja Szczęsnego. Mamy rzut rożny dla Portugalii. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Portugalczycy wznowią grę zza linii bocznej. Nelson Semedo. Idzie do przodu. Cristiano Ronaldo. Za szybko stracili. Wyrównany poziom zespołów sprawia, że w rundach pucharowych często padają wyniki jednobramkowe lub remisy. Są dogrywki i rzuty karne.
Zgadza się, na mundialu w 2014 roku Argentyna w całej fazie pucharowej strzeliła ledwie dwie bramki, straciła jedną, grała w trzech dogrywkach i została wicemistrzem świata.
Robert Lewandowski przejmuje piłkę na własnej połowie. João Mario. Adrien Silva. Andre Silva. A teraz Cristiano Ronaldo. Bernardo. Ronaldo w polu karnym. Ach, szkoda, nie trafił dobrze. Będzie wznawiał bramkarz.
Nie poradził sobie z presją, podjął nie najlepszą decyzję. No i cóż, teraz pewnie sobie pluje w brodę, chociaż był blisko.
Maciej Rybus. Przeciwnik chce wymusić błąd. Grosicki. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Zagrywa do tyłu. Tak, proszę państwa, bramka! I obejmują prowadzenie.
Zupełnie inaczej będzie im się teraz grało. Zyskają pewność siebie i spokój. Za to przeciwnej drużynie będzie teraz pod górkę.
Z takiej odległości to w zasadzie musi strzelić bramkę.
Dobrze wyprzedził obrońcę, świetnie to przemyślał.
No dobrze, obejrzyjmy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta.
Piłka znowu w grze. Reprezentacja Polski prowadzi. Bernardo Silva. No i Cristiano Ronaldo. Spójrzmy, Portugalia przed szansą. Cristiano Ronaldo strzela. Ależ to była szansa na doprowadzenie do remisu.
Może następnym razem im się uda.
Linetti. Polacy atakują. Guerreiro. João Mario. Strata w środkowej strefie boiska. Grzegorz Krychowiak. Pola. Sędzia zdecydował rzut wolny dla Portugalczyków. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Portugalia w natarciu może być groźnie. Andre Silva! To może być wyrównująca bramka. Portugalczycy będą wykonywali rzut rożny. Dośrodkowanie. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? Maciej Rybus.
Atak biało-czerwonych. Przywilej korzyści, Polacy wciąż przy piłce. Kamil Grosicki. Lewandowski.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Piotr Zieliński zdecydował się na strzał. Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. Bernardo Silva. Połowa spotkania za nami, dobra, a nade wszystko skuteczna gra i w efekcie prowadzenie.
Walka o miejsce w wielkim finale nabierze rumieńców po przerwie, bo rywale na pewno nie odpuszczą. Przez kolejne 3 kwadranse czekają nas wielkie emocje.
Zaczęli walkę o finał mundialu. Naprawdę będzie się działo.
Stawka jest zbyt wielka, żeby ktokolwiek oszczędzał siły. Ten mecz wyłoni nam finalistę, ale nawet przegrana na tym etapie to nie powód do rozpaczy.
Linetti. No, z tego miejsca można strzelać. Zieliński. Sędzia pokazuje out dla Polski. Nie czekali z autem, gra wznowiona. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. A jak twoim zdaniem zagrał Cristiano Ronaldo w pierwszej połowie meczu? Atak Portugalii. Dogranie na bliższy słup. Świetnie, udanie, wypiąstkował w pole. Zieliński. Milik. Milik! Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Nelson Semedo. Adrien Silva. Zobaczmy, Portugalia w ofensywie. Ronaldo strzela. Piłka poza boiskiem i wznowienie od bramki.
Substitution for Portugal. Coming off the pitch, number 14, William Carvalho.
Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja. Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku.
Coming onto the pitch, number 8, Paulo Moutinho.
Łukasz Piszczek. João Mario. João Moutinho. João Mario. Popatrzmy na tę ofensywną akcję Portugalii. Cristiano Ronaldo ponownie dostaje piłkę. Grosicki. Linetty. Atak Polski. Trochę się zbliżył do pola karnego. Ładnie się zapowiadało, ale się zepsuło. Bernardo Silva. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Piotr Zieliński. Adrien Silva. João Mario. Oddaje piłkę koledze. Andre Silva. Cristiano Ronaldo. Kamil Grosicki. Zieliński. Już blisko pola karnego. Ma dobrą okazję do strzału. Grosicki. Aj, blisko było. Tuż nad bramką.
Niezły strzał głową, ale trochę za bardzo podszedł pod piłkę.
Musi spróbować czegoś nowego, jeśli chcą odmienić losy tego pojedynku. W drugiej połowie przegrywają, wprowadza do gry nowego gracza. Teraz przejęli to podanie i co dalej? Ostatnie 9 minut drugiej połowy przed nami. No, może być groźnie. Pepe. Dobra wymiana podań. Zagrywa piłkę na dalszy słupek. Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze. Będą szukać teraz okazji do kontry. To prawdziwa wojna nerwów. Kto zwycięży? Dochodzi do piłki, jest niebezpiecznie. Milik ma szansę. Milik! Gol! Bramka dla Polski! Pięknie!
A obawialiśmy się w zeszłym roku, że nie zdąży się wykurować, odzyskać formę, a teraz proszę!
Tego nie dało się nie trafić. Mocno i w dodatku z bliska.
Bardzo dobra akcja, szybkie, zaskakujące wejście w pole karne, uderzenie nie do obrony.
No, przewaga zaczyna być widoczna. 2-0. Mecz powoli dobiega końca, pozostały 3 minuty. Mało kto siedzi, kibice stoją, skaczą, śpiewają, zagrzewają zespół do walki.
Wiedzą, że ich ulubieńcy są faworytami, ale mimo to chcą im dopingiem dodać skrzydeł.
Andre Silva! Co on zrobił? Trudno wyobrazić sobie gorszy moment na umieszczenie piłki we własnej bramce. Mamy powtórkę, kontrowersji nie będzie, ewidentny gol samobójczy.
Nie wiem, co chciał zrobić w tej sytuacji, ale zdecydowanie mu nie wyszło.
Wynik 2-1 o niczym nie przesądza. Zieliński. Danilo Pereira. Byli dziś lepsi o zaledwie jedną bramkę. Zwyciężają 2-1. Uśmiechnięci, zadowoleni, wygrywają w półfinale i czeka ich ostatni, bodaj najważniejszy mecz.
Z pewnością mają szansę na ostateczny triumf. Inaczej nie zaszliby tak daleko.
To spotkanie może zdecydowanie zaliczyć do udanych. Solidna i pewna gra.
Świetny występ, solidnie pokazywał się przez cały czas, wspomógł zespół w wygranej, a do tego sam raz umieścił piłkę w siatce.